Tak jest, kochanie, pull up to nie nazwa środku do czyszczenia okien. Dancehall masakra, Mothership wytłumaczą ci! Niech ktoś powie pull up. Dawaj tego tuna, niech on dzisiaj jeszcze dla nas zahula. Jak śpiewa Grizzly, w tę stronę leci kula muzyczna, więc krzyknij jeszcze raz pull up. To jest nasz postulat, wszystko co dobre nigdy nie zamulać. Nasze biby nigdy nie rodzą się w bólach, a głowy płyną w chmurach.
To ja powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczony i takie pytanie do pań, jak panie zareagowały, kiedy zobaczyły pan, panie scenariusz? Jakie były pierwsze reakcje?
Ale przede wszystkim y, książkę przeczytałyśmy.
Ja nie.
Nie?
Ja książkę później przeczytałam. Najpierw był scenariusz i um, powiem szczerze, że pierwszy taki odruch po przeczytaniu, pierwszym takim czytaniu, miałam takie, no nie wiem, zobaczę. Dopiero później okazało się, że w pracy, podczas pracy um, zaczęłam się tak bardzo oswajać z tym, że zapomniałam tak naprawdę, um, o czym mówię. <laughs> I przestało mi to przeszkadzać. A do tego jeszcze wszystkiego doszły fajne klimaty chyba między nami, bo to też było bardzo fajne, że absolutnie zaakceptowałyśmy i siebie, i ten tekst, prawda? A teraz zapytam ciebie, a ciebie co zaskoczyło?
Wszystko. <laughs> Wszystko. Pani nie przeczytała książki.
Nie, przeczytałam scen- nie, nie przeczytałam książki, przeczytałam scenariusz.
Nie, pani przeczytała książkę.
Książkę potem. A ja miałam do tego e, bardzo sceptyczny stosunek. Jak koleżanka, która to reżyserowała, dała nam e, mi scenariusz, to powiedziałam, że ja tego nie będę robić, bo, bo w zasadzie to nie jest mój problem i ja nie rozumiem tego problemu. Tak powiedziałam rzeczywiście.
Tak to.
Jak czytam, poza tym myśmy bardzo określiły też ten, tak, te różne takie drastyczne, a raczej fizjologiczne powyrzucałyśmy, bo to rzeczywiście mi też przeszkadzało. No w każdym razie, gdyby nie to, że zostałam namówiona do tego, rzeczywiście, i to przedziwne, bo, bo w miarę pracy, tak, ja zaczęłam rozumieć, o czym to w ogóle jest. Znaczy, że to w ogóle nie jest o waginie, pardonnez-moi, tak? Tylko że to jest o kobietach i o jakby tych relacjach i tej tradycji i tym wszystkim, o czym tu oczywiście mówimy. Czy też chciałybyśmy, żeby to tak brzmiało, tak? Że to jakby sednem też nie jest wagina rzeczywiście, tylko kobieta.
Tak, bo poza tym są to tematy, które w normalnych takich rozmowach y, są kompletnie nieporuszane, są pomijane z racji, nie wiem, jakiejś wstydliwości, jakichś ograniczeń, no nie wiem jeszcze czego. No w każdym razie na pewno, no chyba tak, że ludzie sobie gdzieś tam wypiją i, i wiadomo, jest to wtedy y, na zasadzie żartu potraktowane, ale tak normalnie o tym się nie rozmawia.
Presji kultury patriarchalnej. Martwimy się o nasze waginy.
Oto jak je nazywamy. No i oto jak ich nie nazywamy.
W Great Neck nazywają ją Kicia. Pewna kobieta z tamtych okolic opowiadała, jak to matka mawiała do niej: kochanie, nie wkładaj majtek pod piżamę, musisz przewietrzyć swoją kicię.
W Westchester mówi się na nią Pipi.
W New Jersey?
Pochwa. Jest, jest też ścipka, pipka, futerko, jamka, szparka, oczko,
Otworek, szczelina, mała czarna, pieczara, Kaśka,
Mańka! Psioszka. Puderniczka.
Pisia, sisia,
cipa, yy, cipka, yy, futerał, etui, bułam, króliczek yy, oraz ciepieluszka.
Martwimy się o nasze waginy.
W spektaklu są momenty wesołe, ale są i momenty smutne.
Mm. Tak, takim smutnym momentem na pewno jest Bośnia. A to bardzo taki trudny kawałek, ale ja myślę, że bardzo fajnie, że on jest, dlatego że e, równoważy e, e, całe to wydarzenie, bo ja o tym nie mówię jako o spektaklu, tylko raczej o wydarzeniu i on dzięki temu równoważy. To nie jest tylko takie figlarne, śmieszne, zabawne, głupawe momentami, ale też jest poważne i to bardzo fajnie, bo, bo przecież są też takie aspekty e, tych naszych sytuacji waginalnych, które wcale nie są dowcipem.
Na całym świecie od osiemdziesięciu do stu milionów kobiet, młodych kobiet, zostaje poddanych okaleczeniu narządów płciowych. W krajach afrykańskich, gdzie jest to głównie praktykowane, ponad dwa miliony kobiet mogą się spodziewać, że nóż, żyletka albo kawałek zwykłego szkła okaleczy lub na zawsze odetnie im łechtaczkę. A w krajach byłej Jugosławii w czasie wojny, w samym środku Europy, zgwałcono od dwudziestu do siedemdziesięciu tysięcy kobiet. Było to częścią planowej taktyki wojennej.
A jak panie zauważają, yy, spektakl i ten tekst dociera bardziej, bardziej do kobiet, czy bardziej do mężczyzn?
No to różnie, to różnie.
Zależy od dnia i godziny?
Yy, to nawet yy, roz...
Nie od mężczyzny i kobiety.
od mężczyzny i kobiety. Jaka jest ich wiedza na ten temat. Yy, mówimy też o wieku. Zauważamy różnicę, jak przyjmują młode kobiety te treści, a jak dojrzałe kobiety.
Chyba się zgodzimy, że dojrzalsze panie lepiej się bawią.
Lepiej się bawią.
Lepiej się bawią i mają dystans.
Mają większy dystans też. Chociaż wczoraj, wczoraj właśnie jakieś bardzo młode wychodziły dziewczyny.
To znaczy, ja wiecie co, zauważyłam taką właściwość, że najfajniej się bawią e, dziewczyny, które przychodzą grupami, bez e, swoich partnerów. Bo w sytuacji, kiedy dziewczyny przychodzą z partnerami, z chłopakami, to nagle się okazuje, że one się wstydzą. Potem chłopcy się wstydzą, że one się wstydzą i powstaje taki w ogóle wstyd jeden wielki. A kiedy one przychodzą grupą, e, są rozluźnione, bawią się naprawdę bardzo fajnie. I to samo dotyczy chyba starszych pań, prawda? I panów, którzy też przychodzą w grupach.
No nie wiem, ale byłeś dzisiaj na widowni?
Tak.
No to widziałeś, no to właśnie tak to mniej więcej wygląda zawsze. Gdyby twoja wagina miała się w coś ubrać, co by włożyła?
Jedwabne pończochy.
Skórę!
Męski smoking!
Dżinsy!
Wyłącznie kreacje od Armaniego.
Spódniczkę baletnicy.
Przezroczystą czarną bieliznę.
Taftową suknię balową.
Coś, co można prać mechanicznie.
Balową maseczkę zakrywającą oczy.
Fioletową aksamitną pidżamę.
Angorę, czerwoną kokardę!
Wielki kapelusz przybrany piórami.
Ale w panterkę!
Jedwabne kimono.
Beret, dresy, tatuaż.
Paralizator elektryczny celem odstraszania niepożądanych amatorów.
O ran! A do tego glany!
Fioletowe piórka, muszelki, gałązki.
Krawat w biało-czerwone paski.
Bezrękawnik!
Płaszcz przeciwdeszczowy, bikini.
To na koniec jeszcze, jak były w czasie prób takie, takie zabawne momenty, które panie zapamiętały najbardziej i momenty, które były takie... Mm.
Nie pamiętam. <laughs> Naprawdę nie pamiętam, słuchajcie.
Grażyna spadła ze sceny.
<laughs>
Reżyserka Grażyna spadła ze sceny.
Co wy opowiadacie?
My, my nieustannie mamy bardzo zabawne momenty między sobą, szczególnie przed rozpoczęciem spektaklu, kiedy to uprawiamy nasz rytuał
No mówię ci.
Ale nie będziesz sprzedawała szczegółów.
codzienny, ale ja nie powiem, jaki to rytuał, więc jest zabawny.
Bardzo cię <laughs> proszę.
O tym zrobimy film, tak?
O właśnie, o tym zrobimy film
Odcinkowy.
Tak?
odcinkowy. Serial.
Pod tytułem Rytuał przedwaginalny.
Rytuał.
Rytuał przedwaginalny.
Przedwaginalny.
Proszę, czyli narodził się nowy film i pozostaje powiedzieć tylko wypatrujcie w kinach. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
O! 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 Nie! Nie! Nie!
Bojowy, biseksualny! Medytacyjny, zwichrowany, wodny! Oraz potrójny jęk orgazmiczny!
To nie jest pożar, nie, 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 nie. Jesteśmy dzisiaj nad urokliwym zalewem Szałe, bo właśnie tutaj najstarsza jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Polsce, a stacjonująca w Kaliszu, pokazuje swoje umiejętności. Ratownictwo wodne, czyli przestroga dla wszystkich, bo zbliżają się wakacje. Jak zachowywać się nad wodą, a także jaki sprzęt ratuje wasze życie. Nie mogło być inaczej. Zobaczcie i trzymajcie się mocno. Zabawa zabawą, ale ta łódź sprawuje najważniejszą funkcję. Funkcję ratowania życia na wodzie. Pan Maciej opowie nam, co jeszcze możemy na niej znaleźć, a sam jest lekarzem, płetwonurkiem i kierowcą tej maszyny. Jak to się stało, że trafił pan do kaliskiej sekcji e, płetwonurków, do jednostki w Polsce najstarszej?
Proszę pana, pewnego dnia do gabinetu wszedł naczelnik, pan Bogumił Dopierała, płetwonurek z trzydziestoletnim stażem i poprosił, żebym go zbadał, ponieważ posiadam uprawnienia, które nabyłem w Instytucie Medycyny Morskiej Tropikalnej w Gdyni, gdzie uczyłem się trzy lata i w komorach hiperbarycznych dla płetwonurków. No i zaproponował, czy bym nie wstąpił do Straży Pożarnej O S P. Ponieważ mój dziadek był trzydzieści lat strażakiem Państwowej Straży Pożarnej w randze majora, zdecydowałem się w mgnieniu oka.
Na tej łodzi znajduje się sprzęt do ratowania życia ludzkiego. Co to takiego tutaj jest?
Proszę pana, przede wszystkim tak, lotka wyrzucana, gdzie jesteśmy daleko od poszkodowanego, koło ratunkowe oraz sprzęt, torba P S P. Dokładnie taką samą torbę mają jednostki Państwowej Straży Pożarnej.
Na tą łódź wyciągnęliśmy około trzydziestu sześciu, że tak powiem, topiących się. Ostatnio tydzień temu podczas zawodów kajakowych na rzece Prośnie, gdzie kajak wywrócił się z dwoma siedemnastolatkami do góry nogami. Gdyby nie my, mogło być różnie. Jeżeli chodzi o smutną historię, czasem dostajemy zlecenie od różnych gmin na poszukiwanie topielców. I to jest ta smutna historia, czyli nikt nam nie umiera, jednak my szukamy, płetwonurkowie ustawiają się wtedy w rzędzie, idą po prostu po dnie, rozszerzone ręce.
Ale jak dotychczas Łódź jest szczęśliwa i tego mi pozostaje życzyć. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
To nie jest Słoneczny Patrol, tylko Ochotnicza Straż Pożarna w Kaliszu. Jednostka w Polsce najstarsza. Tuż za mną ubierają się e, nurkowie, którzy ratują ludzkie życie, a także niestety e, zdarza im się wyciągać także z wód topielców. A ze mną na tyłach wozu ratownictwa wodnego siedzi pan naczelnik, naczelnik najstarszej w Polsce jednostki. Witam serdecznie.
Witam pana. Moje nazwisko Bogumił Dopierała. Jestem naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej. Prowadzę ratownictwo od ponad trzydziestu lat na terenie naszego miasta, jak i województwa byłego i powiatu.
Proszę powiedzieć, jak często jednostka ratownictwa wodnego e, użycza swoich umiejętności i specjalizacji?
No, na dzień dzisiejszy stanęliśmy troszeczkę z boku, ponieważ powstała nowa sekcja Grupa Wodna Państwowej Straży Pożarnej. My jako ochotnicy jesteśmy siłą wsparcia.
Teraz zbliża się okres wakacji. Od naczelnika najstarszej jednostki w Polsce jakaś przestroga dla wszystkich kąpiących się i używających nad jeziorami i basenami wodnymi?
No przede wszystkim nie skaczemy do wody rozgrzani, wchodzimy stopniowo, alkohol na bok, jeśli chcemy stwarzać, yy, wejść do kąpieli. A poza tym to uwaga, uwaga, bo woda jest groźniejsza od pożaru. Niestety przed pożarem się ucieknie, przed wodą nie możemy się uciec. No i tak to bywa.
Cześć, jestem Maciej Tomczyk, jestem w O S P od pięciu lat. Pełnimy tutaj służbę Ochotniczej Straży Pożarnej, która się specjalizuje w ratownictwie wodnym. Jest to moja pasja i zarazem pomoc dla ludzi. Pasja, ponieważ nurkujemy, a od dzieciństwa o tym marzyłem, a pomagamy zawsze, kiedy się da.
Mam na imię Igor Śródka, jestem członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej od dwa tysiące piątego roku. Myślę, że sekcja ratownictwa wodnego jest o wiele bardziej przydatna w naszych rejonach, gdyż jednostek typowo pożarniczych jest dość wiele. Jesteśmy jedną z nielicznych takich organizacji, a także nasza pasja, czyli nurkowanie, jest mało wspierana.
Cześć, jestem Kamil Tomasiuk. Uczęszczam do straży już od czterech pięciu lat. Uważam to za świetną sport i pasję, ponieważ lubię pływać i nasza organizacja specjalizuje się właśnie w pomaganiu w ratownictwie i uważam, że każdy powinien spróbować czegoś takiego.
Siebie mi daj, siebie mi daj, siebie mi daj! Siebie mi daj, siebie mi daj, siebie mi daj! Siebie mi daj, siebie mi daj, siebie mi daj!
Dobry wieczór, jak narodził się GRUBSON i tutaj kolega?
Siebie
To tutaj kolega?
Jak GRUBSON się narodził?
I cudy kolega.
Chudziutki, chudziutki, grubiutki, e, czyli chudziutki, grubiutki, e, malutki, grubiutki, później poszedł w górę, ciap, ciarap, ciap i tak został gruby, nie?
Witamy.
GRUBSON, e, no i co? No chyba tak, nie?
Coś więcej niż muzyka.
Chyba tak, jak myślisz?
Mi się wydaje, że to jest tak.
Nie?
Ja jestem na tak, nie wiem jak kolega, ale ja jestem na tak.
Ale nie ma tu X-ów.
<laughs> Nie, słuchajcie, no było to od w dziewięćdziesiątym siódmym, ósmym, straszne podziemie, piwnica, wiesz.
Brat twój cię tak nazwał.
Underground.
Tak, underground.
Brat go nazwał tak strasznie.
Na szpulach nagrywano jakieś numery, wiesz.
Grubson, Grubson.
Szpula! Że nie był GRUBSON, to był jeszcze gruby, normalnie Tomcio.
Nie, to był twórca, twórca, twórca.
Tomcio Paluch. Tomcio Paluch.
Twórca był.
Twórca. Słuchajcie.
Się jak dziwka bój. D J P R K, ja, au, au, au. Yo, cała Łódź robi teraz hałas. Cała Łódź robi teraz. Cała Łódź robi teraz. Cała Łódź robi teraz hałas.
A z kim najlepiej ci się pracowało? Pracować z wieloma polskimi artystami i bez ściemy proszę, bez słodzenia, ani wiesz.
Okej, B.
Tak, z kim najlepiej, z kim najgorzej, krótko.
B R K Jarecki najlepiej. Teraz chłopaki. E, szukałem takich osób e, całe swoje życie, szczerze ci powiem. I w końcu znalazłem e, na tych samych falach, stary. No nie, no nie wiem, jak ci to powiedzieć, nie? Po prostu jak spotykamy się razem, to to się dzieje, nie?
Brat poczuł brata i w ogóle.
Tak, i tak.
Brata, tata.
Dokładnie. I poszła, nie? Armata. No ale to nic. E, w każdym razie, w każdym razie mm, z wieloma artystami tam się fajnie współpracowało. Mista Pita dla mnie to jest na przykład mistrz świata, nie? Multiinstrumentalista i w ogóle człowiek od serca. Pozdrawiam serdecznie. Mm, nie wiem, no wielu artystów, wiesz, ja nie miałem chyba takiej jakiejś przykrej sytuacji, że mi się źle nagrywało, nie?
Masz sobie, mam sobie tą moc, masz sobie, mam sobie tą moc, macie w sobie, macie w sobie tą moc, zarażajcie nią każdego co noc. Ja mówię wam, macie w sobie, macie w sobie tą moc.
A co na co dzień robi GRUBSON i cała załoga?
Wiecie co, cały czas, kurczę, no my jesteśmy chorzy chyba, wiesz? Tak mi się wydaje.
Tak jak my.
Tak mi się wydaje, bo parę osób nam to powiedziało, nie wiem dlaczego, ale cały czas mówimy o muzyce i cały czas y, słuchamy muzyki. Gdziekolwiek byśmy nie byli, cały czas. Jak nie ma nigdzie sprzętu elektronicznego, zawsze mamy Jota, który robi beatbox i zawsze robimy, zawsze wszędzie jest muzyka, nie?
Czy macie ze sobą po prostu, no, żywe instrumenty?
Przenośny boombox. Przenośny boombox, który dzisiaj będzie na scenie też grał.
<laughs>
Wierz mi, czterech M C, czterech chopa, zebrała się ekipa, super grupa trzoda. Zobacz, kto wysyła tobie to tyle energii, że koniec. Mają cię co fałszywie rządzi, są na mikrofonie. Masz sobie, mam sobie, macie w sobie, macie w sobie, macie w sobie, macie w sobie. Zarażajcie nią każdego co noc. Ja mówię wam, macie w sobie, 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 ej, ej.